Psalm trzydziesty trzeci. Weselcie się w Panu, sprawiedliwi, bo prawym przystoi chwała. Wysławiajcie Pana na harfie. Śpiewajcie Mu przy cytrze i z instrumentem o dziesięciu strunach. Śpiewajcie Mu nową pieśń, pięknie i głośno Mu grajcie. Słowo Pana bowiem jest prawe i wszystkie Jego dzieła są dokonane w wierności. On miłuje sprawiedliwość i sąd. Pełna jest ziemia miłosierdzia Pana. Słowem Pana zostały uczynione niebiosa i tchnieniem Jego ust wszystkie ich zastępy. On gromadzi wody morskie jak na stos i w skarbcach zbiera głębiny. Niech cała ziemia boi się Pana. Niech się Go lękają wszyscy mieszkańcy świata. On bowiem przemówił i stało się. On rozkazał i powstało. Pan udaremnia zamiary narodów, niweczy zamysły ludów. Zamiar Pana trwa na wieki, myśli Jego serca z pokolenia na pokolenie.